Mój plan był w porządku. Co jest wyjątkowego w śmiercionośnym disco? Niech ich szlag. Jestem artystą, a oni tylko rabują banki. Kapitan Hood, kapitan Boomerang. Gdybym był kapitanem, poszliby na to. <clears throat> Mam cię! To pistolet na gluty. <laughs>
Gdzie reszta?
Jeśli o mnie chodzi, te zgredy mogą iść zatykać dziury, ale ja nie będę sypał.
Orion.
<laughs>
Mów. Póki jeszcze masz czym.
Hej, hej! Moglibyście trochę zbastować? Ja to załatwię. James, przestałeś brać leki, co?
Bez nich mi lepiej. Jak biorę, czuję się zdołowany.
Nie ściemniaj, one ci pomagają. Kiepsko z tobą.
Czuję się świetnie. Porzucasz lotkami?
Nie. Słuchaj, James, znowu masz to przebranie.
Naprawdę? A to ci numer.
Zrobimy tak, powiesz, dokąd poszli, a ja obiecuję odwiedzać cię w szpitalu. Porzucajmy. Lotkami.
Dobra. W muzeum szykują na ciebie zasadzkę.
Dzięki, to mi wystarczy. Chodźcie, idziemy tam.
A co z pajacem?
A, racja. Chłopie, jak skończysz drinka, zgłoś się na policję.
Znów mnie trafiłeś!